Papa Tango 017, operator Czesław, okolice Piotrkowa, Wola Krzysztopolska. Radio piątka, sygnał 8, 5, 8, 5, 7, tak się waha, bardzo ładnie, czytelnie wszystko. Nie ma co wiesz, krytykować, o.
Witam Cię, Papa Tango 017, ależ ten mikrofon twój jest taki chyba na DX wyciągnięty.
No, to jeśli nic nie idzie, to w mikrofonie jest jakaś płytka w radiu, jakiś wzmacniacz i nie idzie nic ściągnąć tak na średnie tony, tak to wygląda. A to jest radio Alan 3 piątki.
A, trzy piątki, no to w sumie fajna maszyna. Fajna maszyna, kiedyś miałem, mówię, możliwość operowania na trzech piątkach. Co prawda dawno temu, ale pamiętam doskonale to radio. <laughs> Raporcik dla ciebie to jest piąteczka do siódemki, piąteczka do siódemki, no i no modulacja, mówię, bardzo DX-owa, bardzo wyciągnięta na średni ton. Taka nawet bym powiedział telefoniczna, ale mocna, oczywiście mocna modulacja z twojej strony. Proszę do ciebie, powiedz mi jeszcze imię.
Czesław, Czesław.
Dobra, Czesław, mam zapisane jeszcze tutaj miejscowość, bo chyba nie doleciało do mnie, albo nie dosłyszałem.
Okolice Piotrkowa Trybunalskiego, Wola Krzysztopolska, 10 km od Piotrkowa, w kierunku na Katowice.
Dobra, okolice Piotrkowa Trybunalskiego, jeśli dobrze zrozumiałem, ale miejscowości nie zrozumiałem.
Wola Krzysztopolska.
Jeszcze raz, jeszcze raz poproszę.
Wola Krzysztopolska.
Wola Krzysztowolska, Krzysztopolska?
Tak, tak, Krzysztopolska.
A, widzisz, dobra. Tutaj kolega może mi znajdzie na mapie. Ja mniej więcej wiem, w którym miejscu, ale mam tutaj operatora, który wyszukuje miejscowości i ogarnia mi szybko, gdzie to jest. Ja powiem Ci, że we dwójkę się fajnie operuje. <laughs> Proszę, Czesław, do Ciebie mikrofon.
No jak będzie szukał, to w kierunku Katowic, to jest przy trasie A1. Ja to mam do trasy jakieś 400 metrów do tej autostrady z Piotrkowa na Katowice. Kamień z Katowice.
Tak, tak jest. Mamy tutaj zlokalizowaną Twoją miejscowość, dokładnie <laughs> na mapie. Także dziękuję Ci za łączność. Papa Tango 017, operator Czesław, Wola, jeszcze raz Wola Krzysztopolska. Mam tutaj okolice Piotrkowa Trybunalskiego. Fajnie Cię słychać, tylko mówię, modulacja no jakby była taka bardziej wyraźniejsza dla ucha, to byłoby przyjemniej. Ale na DX się nadaje, no na DX jest dobra.
No troszeczkę zdjąłem na gain, poprawiło się coś, czy gorzej?
Nie, no jest dobrze w sumie. <laughs> Możesz zostawić.
No dobra, to również wszystkiego dobrego, zdrówka, 73 do ponownych połączeń.
Pozdrawiam Cię również, dziękuję Ci za łączność, Czesławie. Papa Tango 017, operator Czesław Piotrków Trybunalski. Wszystkiego dobrego dla Ciebie. Pozdrawiam Cię tutaj ode mnie z Irlandii. Życzę Ci miłego weekendu wraz z moim kolegą. Dla Ciebie 73 i do następnego, do usłyszenia.
Do usłychu.